Szanowni Państwo, jak przed chwilą kolega powiedział, konwencja się odbyła. Zostałem przewodniczącym Rady Powiatowej SLD. Mamy w dobrej pamięci Włodka Niemca, który współpracował z nami jako przewodniczący przez kilka lat. Będziemy go odwiedzali niestety już na cmentarzu. Niemniej jednak pracy przed nami huk. Najbliższe, najistotniejsze wydarzenie, które przed nami, to wybory do Europarlamentu. Jesteśmy, jak Państwo wiecie, w dużej koalicji z tym związanej. Bilateralnie z mojej inicjatywy odbyliśmy spotkania z wszystkimi ugrupowaniami, które w tej koalicji są na terenie miasta Koszalina. Czyli spotkałem się z przewodniczącym Rady Powiatowej PSL-u Piotrem Iwatem, z przewodniczącym Rady Powiatowej Platformy Obywatelskiej Tomaszem Sobierajem, z przewodniczącym Zielonych panem Adelem i z przewodniczącym Nowoczesnej panem Rosińskim, z udziałem pana Błażeja Papiernika. W związku z powyższym czynności związane z przygotowaniami do wyborów europarlamentarnych są podjęte, są w toku. Przed nami duże zadania, także przed nami duże zadania, jeżeli chodzi o samą organizację partyjną. Związani jesteśmy pewnymi oczekiwaniami co do odmłodzenia naszych struktur, co do aktywnego udziału w bieżącym życiu politycznym samego miasta i powiatu koszalińskiego. Mam nadzieję, że przy współpracy wszystkich zainteresowanych wewnątrz partii oraz przy waszej akceptacji medialnej uda nam się wiele osiągnąć. Jestem o tym przekonany. Jeżeli chodzi o szczegóły związane z wyborami do Europarlamentu, gdzie, jak Państwo wiecie, w 13. okręgu pierwszą osobą na liście tejże koalicji do Europarlamentu jest pan profesor Bogusław Liberadzki. Sądzę, że nieco więcej na ten temat nam powie. Tylko jeszcze powiem, że w części konwencji uzupełniliśmy także skład Rady Powiatowej o dwie osoby. Jedną z tych osób jest pan Mirosław Surowy, tutaj obecny, który wszedł do Rady, oraz pan Jerzy Hok. Uzupełniliśmy także skład naszych delegatów czy naszych członków Rady Wojewódzkiej. Pan Michał Czarnowski został członkiem Rady Wojewódzkiej, wybrany także w trakcie dzisiejszej konwencji. Oczekiwania co do tego, byśmy odmładzali nasze środowisko partyjne, jest znaczne. A dłuższy czas niefunkcjonowania w zakresie zarządzania miastem, powiatem czy też województwem robi swoje. Młodzież oczekuje w dzisiejszym stanie rzeczy pewnych beneficjów, benefitów. Oczekuje, że ci, z którymi chcieliby wiązać swoją przyszłość polityczną, mają coś do powiedzenia i mogą im w przyszłości coś oferować. Sądzę, że ten pomysł, o którym tu profesor powiada, mianowicie dużej koalicji, która przekłada się na nasz udział w jakichś tam Potencjalnych wyborach w przyszłości powinien tym zaowocować i sądzę, że wymiana pokoleniowa i uzupełnienie młodymi naszych środowisk jest konieczna. Zresztą obserwujemy już zainteresowanie ludzi młodych naszym środowiskiem. Jest ono interesujące z naszego punktu widzenia i mam nadzieję, że nasza aktywność, szczególnie aktywność związana z ożywianiem się przy poszczególnych kampaniach wyborczych, zachęca tych ludzi do spojrzenia na nas i widzi, że środowisko lewicy funkcjonuje i ma coś do zaoferowania. My mamy świadomość tego, że nasze hasła i pomysły lewicowe są przejęte w dużej części przez PiS i tak dalej, są oferowane jako pomysły tamtej strony. Niemniej jednak musimy i zrobimy wszystko, żeby młodzi dostrzegli nowe pomysły po lewej stronie.
Jakie działania pan podejmie jako przewodniczący?
Zaktywizujemy przede wszystkim czynności wewnętrzne, wewnątrzpartyjne. Będą się odbywały nie rzadziej niż raz na 2 tygodnie zarządy, rady powiatowe także będą się odbywały w terminach przynajmniej wynikających ze statutu. Chcemy także wyraźnie wzmocnić udziały naszych członków w kołach działania. Chcemy, żeby ci członkowie aktywizowali się na niższym szczeblu funkcjonowania w partii i w ten sposób indukowali swoje pomysły i swoją chęć angażowania ludzi młodych do pewnych czynności. Do tej pory mieliśmy czasami wrażenie takie, iż pytania, które padały często, czy SLD jeszcze istnieje, były zasadne z różnego punktu widzenia. Chcemy to zmienić.